Jak teraz podejść do sprawy wyboru wykształcenia odnośnie tego, jak będą was postrzegać ludzie, czyli takie krótkie nawiązanie do tego filmu o zarządzaniu własną SMV, dlatego że jedną rzeczą jest to, co wy umiecie, a drugą rzeczą jest to, jak postrzegają, jak interferują z wami ludzie. Kiedy człowiek jest młody, to wydaje mu się, że im więcej napakuje do swojego CV, tym lepiej będzie to wyglądać w oczach drugiego mężczyzny, z którym będzie jakieś interakcje wchodził, czy jakiś biznes robił. Tymczasem w miarę upływu lat <clears throat> dostrzeżecie, że przyjdzie taki moment, że zaczniecie ze swojego CV wyrzucać punkty, tego, że zaczną wam w tym CV przeszkadzać. To CV, słuchajcie, to nie musi być wydrukowana kartka A4 z waszą mordą, którą złożycie do najbliższego korpo, tylko jest to to, co wy prezentujecie drugiemu mężczyźnie, choćby to miała być rozmowa w barze, choćby to miała być jakaś uwaga w trakcie wycieczki górskiej, czy propozycja, którą złożycie mu o 4:00 nad ranem po grubej imprezie w jakimś abstrakcyjnym otoczeniu, czy egzotycznej scenerii. Tam będą rzeczy, które przedstawicie i które ukryjecie. I teraz nawiązując do tych zawodów technicznych, które wybieracie. Oczywiście, że umiejętność skręcenia dwóch rurek jest bardzo praktyczną umiejętnością w życiu i nie musicie wcale grać na tej umiejętności, że to jest to, co wy w życiu kochacie i w czym wy w życiu cały czas się zajmowaliście. Tylko chodzi o to, że ta umiejętność skręcenia tych dwóch rurek, choćbyście mieli być nawet pośrednikiem nieruchomości, czy jakąś tam inną kadrą rządzącą, zarządzającą, czy podejmującą jakieś decyzje, wykorzystacie. I teraz w jaki sposób wy wykorzystacie Ciao. Wy wykorzystacie ten kadr? <clears throat> Ano wykorzystacie w ten sposób, że pani, która na przykład przyjedzie oglądać nieruchomość, przez tą jedną rurę, którą wy na szybko będziecie w stanie skręcić bez żadnego personelu technicznego, nieruchomość nabędzie, a wy zaliczycie grubą prowizję z tym związaną. A zatem nie chodzi o to, żeby nominalnie kimś być, tylko żeby umieć faktycznie i fizycznie rozwiązać problem, który się pojawi, bez zależności od innych ludzi, które mogą was w danym krytycznym momencie pogrążyć. I tu mi się przypomina taki memik, jak to Porównane zostały na obrazku w formie zakupionych samochodów zarobki odpowiednio. Był tam jakiś włoski urzędnik, który miał Fiata, był adwokat, który miał tam jakiegoś lepszego Fiata, <laughs> był lekarz, który miał Alfę piękną i na końcu był murarz z Europy Wschodniej, który miał Ferrari. To, słuchajcie, doskonale opisuje cały obraz rzeczy, dlatego że nie zawsze wasz prestiż zawodowy przełoży się na mamonę, którą z danego tytułu otrzymacie. Natomiast zawsze paleta czy portfel waszych umiejętności, wasze możliwości czy wasze szanse podniesie. Czyli wy musicie umieć coś zrobić, co niekoniecznie musicie to prezentować. Natomiast czasem potrzeba zrobić tak zwane dobre wrażenie, czy potrzeba wykreować się na kogoś i być też kimś, nie tylko wykreować się, ale potrafić taką osobę zagrać po to, żeby znaleźć się w miejscu o jakiś tam level wyżej, do którego ludzie mogą wejść lub nie wejść. I tutaj pomagają takie różne dziwne zawody, pomijając już zawody typu, nie wiem, prawnik, lekarz, whatever, wojskowy, czy ktoś, kto ogólnie jest zawsze w postrzeganiu ludzi wysoko w hierarchii, no ale pomaga, wiadomo, nie musicie takim kimś być, bo skończenie tych studiów i pójście w ten kierunek wymaga dużo wysiłku, co może wam nie być na rękę. Natomiast jest cała masa zawodów, które w mniemaniu społeczeństwa oceniane są w miarę wysoko i może się to wam przydać. Na przykład jakieś pojęcia, które masa w społeczeństwie słabo rozumie, typu jakiś tam biotechnolog, inżynier od czegoś, nawet ten wojskowy. Miałem, słuchajcie, kiedyś kolegę w korporacji <laughs> informatycznej, który skończył jakąś akademię wojskową i uczył się poganiać jakichś tam innych butów. Chłopak był bardzo przebojowy, bardzo obrotny i nie brakowało mu mózgu czy umiejętności abstrakcyjnych, matematycznych do tego, żeby zajmować się oprogramowaniem. Świetnie sobie poradził w karierze, dlatego że umiał znaleźć się w odpowiednim miejscu, a umiejętności techniczne miał wystarczające do tego, żeby robić to, co trzeba było robić i co nie mógł zlecić innym. Czyli ten dryg wojskowy, dryg organizacji sytuacji, dryg wydawania poleceń, dryg struktury. Pojęcie o strukturze bardzo mu w tym pomogło. A zatem wykształcicie się swoją drogą, A swoją drogą, jeżeli was na to stać, bo świetnie sprawiacie sobie, dajecie sobie radę ze sprawami manualnymi i potraficie sobie się wyuczyć w swoim garażu, w swoim rodzinnym domu skręcania, lutowania, spawania, robienia tego czy innego, możecie się spokojnie, słuchajcie, zająć studiami, nie wiem, lingwistycznymi, studiami abstrakcyjnymi, nawet możecie być specjalistą od literatury. I niczym to nie przeszkodzi, pod warunkiem, że umiejętności techniczne zdobywacie równolegle, bo kiedy przyjdzie, <clears throat> słuchajcie, pojechać za granicę, tak jak to śmiał się, będziecie wielofunkcyjni, tak jak to śmiał się mój kolega, kiedy pojechałem do Niemiec i zreferowałem im z mojej wcześniejszej firmy, że Niemiec stwierdził, że Polacy są wszechstronni. Niemiec z tej korporacji informatycznej powiedział, że nie tylko potrafią zaprogramować coś w języku, ale również zająć się bazą danych. Kolega się tam z biurka wychylił obok i mówi tak, a jak trzeba, to i kafelki w jego chacie położyć. No i w tym właśnie żarciku tkwi sedno sprawy. Bycie w strukturze nie zawsze jest korzystne z punktu widzenia finansowego, dlatego że struktura przeważnie służy do tego, żeby was z finansów skroić. To znaczy, żeby ograniczyć wypływ jakichś nieprzewidzianych, niekontrolowanych wydatków. Do tego służy struktura korporacyjna. Każdego razu z tym swoim szefem idziesz na tą rozmowę okresową, gdzie ty mówisz tak, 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 jaki ty jesteś zajebisty, a szef mówi nie, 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 nie mamy na to pieniędzy, budżetu. To jest właśnie korporacja. Natomiast prawdziwie dobre interesy, biznes klientów pozyskuje się w środowisku dzikim, w środowisku nieskrępowanym takimi regulacjami, w przyrodzie, krótko mówiąc. I tu przyda się wam umiejętność opowiedzenia taktownego żartu. Tu uda się wam zdobyć coś, jeżeli będziecie potrafili zabrać jakąś panią gdzieś na wycieczkę, powiedzieć coś mądrego, powiedzieć coś miłego. Jak trzeba, to i poromansować z nią, czemu nie? Zabrać bogatych ludzi na jakąś rozrywkę, znaleźć się w miejscu, gdzie te pieniądze są. Pamiętajcie, że pieniądze nie są ukryte po korporacjach, tylko pieniądze są ukryte po rodzinach. Tam, gdzie ludzie faktycznie je kumulują, gdzie je wydają, gdzie zapadają faktyczne decyzje. One nie zapadają, słuchajcie, na meetingu jakiejś ruki pod krawatem, tylko one zapadają często w willach na Lazurowym Wybrzeżu czy przy dobrym winie. O tym pamiętajcie, żebyście się nie przeblokowali zarówno pod względem umiejętności, żebyście zawsze te umiejętności mieli i żebyście się nie zablokowali pod względem wizerunku, żeby wasz wizerunek był zawsze możliwy do stworzenia adekwatnie do sytuacji.